No, co ja mam mówić? Ja go wyrwałam w internecie. Naprawdę uważam, że ogromnym przywilejem jest to, że żyjemy w czasach, gdzie mamy internet. Masz rację, rozmawiałam raz z Natalią i to była rozmowa dotycząca samych Indii, tego jak to wygląda. Nie w kontekście jej bycia gwiazdą, a jednak w Indiach była i tego nie można jej ująć. Jakiekolwiek rozmowy, zapraszanie ich do wywiadów jest już promowaniem tej osoby, bo jednak dużo osób to ogląda i z tego co wiemy, to show Kuby Wojewódzkiego było bardzo licznie oglądane.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz i jestem dziennikarką portalu Świat Gwiazd, a u mojego boku Iza Krzan. Cześć, Iza.
Cześć, witam cię serdecznie, witam Państwa również.
Spotykamy się na planie programu Rytmy Dwójki, którego jesteś prowadzącą. No właśnie, jak się czujesz w tej roli?
Trochę zestresowana, bo to zawsze tak jest z nowym projektem i z nowym programem, ale wierzę w to, że po chwili ten stres odejdzie i skupię się tylko i wyłącznie na pracy. Jest to nowy program, nie mogę się doczekać, żeby w końcu wystartował. Przede wszystkim będziemy wprawiać nas, Polaków, w fajne rytmy, w te, które kochamy.
U twojego boku Sandra Kubicka, jaka ona jest i jak sobie poradziła w tej roli? Wiem, że jesteście już po próbach.
Jesteśmy po próbach, natomiast nie miałyśmy jeszcze okazji skonfrontować się z nagraniem takim, wiesz, już ostatecznym. Natomiast Sandra jest bardzo otwarta, bardzo przyjemna, bardzo miła w kontakcie i rzeczywiście, choć początkowo miałam taki lekki dystans, bo nigdy w życiu nie prowadziłam programu razem z kobietą, a tutaj jesteśmy razem i chcemy pokazać, że kobiety potrafią się wspierać i potrafią zrobić fajnie razem program, bo jesteśmy pierwszym duetem kobiecym prowadzących w telewizyjnej dwójce.
Dokładnie. Zwykle cię widzimy u boku Tomasza Kammela. Czy on jako starszy kolega udziela ci czasami jakichś rad?
Bardzo często. Ja się śmieję z niego, że to jest mój Nestor. Nestor jest również oczywiście imieniem i on tak to potem odbiera, ale śmiejemy się pod tym kątem, że to jednak jest prowadzący, który jest w telewizji polskiej od wielu, wielu lat. Jest fenomenalny w tym, co robi i ja każdą jego radę biorę bardzo do serca i wydaje mi się, że zrobiłam ogromny postęp w ciągu tych 3 lat i to właśnie zawdzięczam Tomkowi.
A pamiętasz jakąś jedną z tych rad?
Jedną z tych rad oczywiście, że tak. Bardzo często mi mówił, żebym przede wszystkim nie przejmowała się jakimiś błędami, bo mówił, że jesteśmy w telewizji na żywo na przykład, jeśli prowadzimy pytanie na śniadanie. I mówił, że im bardziej naturalnym prowadzącym się jest, tym bardziej lubią go widzowie. I coś w tym z pewnością jest. Było rzeczywiście dużo tych rad i szczególnie w momencie, kiedy zaczynaliśmy razem pracować, ale dały mi one bardzo dużo, jestem mu wdzięczna.
Ale naprawdę muszę tutaj cię skomplementować. Ostatnio mi mignęłaś w tym programie i myślę sobie, wow, jaki to jest progres. Po prostu, no, jakbyś była w tym po prostu urodzona z tym.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję. No, oczywiście miło zrobiona serducho i trochę mniejszy stres mam w stosunku do dzisiejszego programu. Dziękuję.
Trzymam kciuki, ale oczywiście przechodzimy z tematami dalej. Ostatnio media rozpisywały się w twoim temacie o teściowej, bo jak się okazało, twój ukochany Dominik pochodzi faktycznie z cenionej w Polsce rodziny. Jak wy się poznaliście zatem raz?
No, co ja mam mówić? Ja go wyrwałam w internecie. Naprawdę uważam, że ogromnym przywilejem jest to, że żyjemy w czasach, gdzie mamy internet, gdzie mamy technologię, możemy skontaktować się z ludźmi nie tylko wychodząc z domu, ale również właśnie przez internet. Tak też było w naszym przypadku. W związku z tym, że dużo pracuję, nie zawsze mam możliwość wyjść na miasto i kogoś poznać, a tutaj dzięki temu, że znalazłam go na Instagramie, to tak się potem potoczyło, że jesteśmy już razem ponad 3 lata.
Pamiętasz pierwszą randkę?
No pewnie, że pamiętam. Poszliśmy na miasto, na kolację, ale to była bardzo luźna kolacja. Ja nie lubię takich patetycznych sytuacji, wielkich romantycznych wyjść na szpilkach. Byliśmy ubrani na luźno, pogadaliśmy sobie i okazało się, że mamy wspólne flow, wspólne poczucie humoru, a uważam, że to jest bardzo ważne i dzisiaj Dominik jest przede wszystkim moim najlepszym przyjacielem, a myślę, że w związku najważniejsze jest to, aby po prostu się lubić i przyjaźnić.
Czyli strzał w dziesiątkę.
Mam nadzieję.
A czy ty jesteś taką kobietą, która faktycznie myśli i marzy o tym ślubie, czy może to są zupełnie dalekie albo w ogóle nieistotne sprawy?
Nie jest to dla mnie istotna sprawa, sam ślub. W takim sensie, że uważam, że jeśli dwie osoby mają ze sobą być, to będą ze sobą niezależnie od tego, czy ten ślub wezmą, czy go nie wezmą. Co się potoczy, jak będzie wyglądać nasza przyszłość i jak się potoczy nasz los, los naszego związku, tego nie wie jeszcze nikt. Staramy się, aby był naprawdę dobry, abyśmy rozmawiali ze sobą, abyśmy dbali o siebie nawzajem. I mam nadzieję, że może kiedyś gdzieś tam na horyzoncie ten ślub się pojawi, ale na razie o tym totalnie nie myślę.
Schodząc trochę z tej prywaty, muszę zapytać jeszcze o kwestie zawodowe, dlatego że ostatnio była ta afera Natalia Janoszek, Krzysztof Stanowski. Faktycznie Krzysztof Stanowski jako dziennikarz zdemaskował Natalię Janoszek, która podawała się tutaj za aktorkę Bollywood. Wiem, że ty miałaś też okazję przeprowadzać z nią wywiad. Jak dzisiaj na to patrzysz?
Jak na to patrzę? Na pewno trzeba się przyłożyć bardziej, zweryfikować to, z kim się rozmawia. Natomiast masz rację, rozmawiałam raz z Natalią i to była rozmowa dotycząca samych Indii, tego jak to wygląda. Nie w kontekście jej bycia gwiazdą, a jednak w Indiach była i tego nie można jej ująć. My rozmawialiśmy o tym, jak wyglądała jej podróż do Indii, jak wygląda tam życie przede wszystkim, więc myślę, że akurat na tym się zna, bo tam była.
A Caroline Derpieński to jest kolejna osobowość show-biznesowa, która no, jest na ustach wszystkich. Była ostatnio w programie Kuby Wojewódzkiego i tak się zastanawiam, czy ty jako prezenterka, gdybyś dostała taką, nie wiem, możliwość albo raczej zadanie do wykonania, żeby zrobić z nią wywiad, zgodziłabyś się na to?
Raczej nie, bo uważam, że promowanie, że jakiekolwiek rozmowy, zapraszanie ich do wywiadów jest już promowaniem tej osoby, bo jednak dużo osób to ogląda i z tego co wiemy, to show Kuby Wojewódzkiego było bardzo licznie oglądane. No bo kochamy kontrowersje i ja chyba bym tego nie zrobiła, ale jaka jest przyszłość, jaka będzie przyszłość, tego nie wiem, czas pokaże.
I zagonią nas.
Gonią nas oczywiście.
Także dziękuję ci bardzo, trzymam za ciebie kciuki, życzę powodzenia. No i dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo Ci również dziękuję. Dzięki.